Gothic Noc Kruka to oficjalny dodatek do kultowej gry R P G Gothic dwa stworzonej przez niemieckie studio Piranha Bytes, wydany w dwa tysiące trzecim roku. Noc Kruka rozbudowuje podstawową wersję gry, dodając nowe wątki fabularne, mechaniki oraz wyzwania, które ugruntowały pozycję serii jako jednej z najważniejszych w historii europejskich R P G. Fabuła. Dodatek wprowadza zupełnie nowy wątek fabularny osadzony w tajemniczej dolinie zwanej Jharkendar. Nasz bezimienny bohater, którego losy kontynu-, kontynuujemy po wydarzeniach z podstawki, zostaje uwikłany w konflikt między prastarymi mocami a grupą piratów, magów wody i lokalnych bandytów. Głównym zadaniem jest odkrycie tajemnic starożytnej cywilizacji, które ślady rozsiane są po Jharkendarze, oraz powstrzymanie tytułowego kruka, niegdyś magnata i przywódcy bandytów, który za pomocą starożytnej magii zagraża światu. Fabuła świetnie łączy się z wydarzeniami podstawowej gry, zachowując spójność i oferując graczowi możliwość eksploracji zarówno nowego świata, jak i znanych lokacji. Co ważne, wybory moralne i decyzje gracza mają jeszcze większe znaczenie, co nadaje rozgrywce wię-, większej głębi. Rozgrywka. Noc Kruka wprowadza szereg zmian i ulepszeń do mechaniki rozgrywki. Nowe lokacje. Jharkendar to ogromny, różnorodny teren z gęstymi lasami, ruinami, bagnami i piracką zato-, zatoką. Nowe miejsce eksploracji tętni życiem, a każda lokacja skrywa sekrety i niebezpieczeństwa. Nowa frakcja. Magowie wody stanowią czwartą opcję do łączenia, dodając graczowi nowe umiejętności i możliwości fabularne. Balans rozgrywki. Dodatek znacząco podnosi poziom trudności. Przeciwnicy są bardziej wymagający, a rozwój postaci wymaga większego planowania. Dodano także nowe zdolności, takie jak alchemia, nowe zaklęcia oraz umiejętności związane z bronią i rzemiosłem. Nowe przedmioty. W grze znajdziemy unikalne bronie, pancerze i artefakty, które jeszcze bardziej personalizują rozgrywkę. Niektóre przedmioty są dostępne wyłącznie w Jharkendarze.
System dialogów i questów. Rozbudowane wątki poboczne, pełne zaskakujących zwrotów akcji, uczyniły fabułę bardziej wielowymiarową. N P C są ciekawie napisani, a ich motywacje są przekonujące i realistyczne. Atmosfera i oprawa audiowizualna. Oprawa graficzna, choć nadal oparta na tym samym silniku co podstawka, została nieco ulepszona dzięki dopracowanym teksturom i bardziej klimatycznemu oświetleniu. Muzyka autorstwa Kaja Rosenkranza to arcydzieło. Doskonale buduje nastrój tajemniczości i niepokoju, szczególnie w ruinach Jakendaru. Dźwięki otoczenia, takie jak szum morza czy odgłosy dzikich zwierząt, potęgują impe-, im-, imersję. Wady. Mimo swoich zalet, Noc Kruka nie jest pozbawiona wad. Wysoki poziom trudności. Dla nowych graczy poziom trudności może być zniechęcający, zwłaszcza w początkowych etapach rozgrywki. Problemy techniczne. Gra odziedziczyła błędy z podstawki, takie jak sporadyczne glitche i problemy z I A. Brak pełnej lokalizacji. Niektóre wersje gry miały problemy z tłumaczeniem na różne języki, co wpływało na jakość dialogów. Podsumowanie. Gothic Noc Kruka to mistrzowski dodatek, który znacząco podnosi jakość podstawowej gry, oferując dziesiątki godzin emocjonującej rozgrywki. Dzięki wciągającej fabule, rozbudowanej mechanice i niezapomnianej atmosferze jest to pozycja obowiązkowa dla fanów serii i gier R P G. Pomimo drobnych wad, Noc Kruka pozostaje jedną z najlepszych rozszerzeń w historii gier komputerowych. Moja ocena to jest dziewięć na dziesięć.